Poznajmy dziką gęś, mistrzynię podróży. Dzika gęś to duży ptak wodny o długiej szyi, szerokich skrzydłach i donośnym głosie. Jej pióra mają barwy szaro-brązowe, co pomaga w kamuflażu, a mocny dziób służy do skubania trawy i wodnych roślin. Gęsi żyją w stadach i są bardzo towarzyskie. Najczęściej można je spotkać nad jeziorami, rzekami i na podmokłych łąkach. Potrafią świetnie pływać, chodzić po lądzie i latać na długie dystanse. Jesienią i wiosną dzikie gęsi odbywają dalekie wędrówki. Lecą wtedy w charakterystycznym szyku w kształcie litery V, co pomaga im oszczędzać energię i utrzymywać kontakt w locie. Podczas lotu wydają głośne odgłosy, aby motywować się nawzajem. Gęsi są roślinożerne. Jedzą trawy, zboża, liście i rośliny wodne. Mają doskonałą pamięć i co roku wracają w te same miejsca lęgowe. Ciekawostka. Gęsi w stadzie zawsze mają strażnika. Jedną lub kilka gęsi, które czuwają i ostrzegają resztę przed drapieżnikami.